Kilkanaście osób uzbrojonych w georadary i wykrywacze metali. Ten niecodzienny widok to archeologiczny desant pod wodzą Adama Sikorskiego, niestrudzonego odkrywcy tajemnic historii, autora programu Było nie minęło. Zadanie na dziś: odnaleźć samolot P jedenaście C, asa polskiego lotnictwa Wacława Króla, zestrzelonego we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nad Kłajem.
Wydawało się, że samolotu P jedenaście, legendy polskiego lotnictwa Wacława Króla, nikt nigdy nie odnajdzie. A tu okazało się telefon od człowieka, który spacerował po tym lesie, powiedział: zobaczyłem wystający z ziemi cylinder.
Nie chodzi tu bynajmniej o rodzaj kapelusza, a cylinder silnika samolotu. Samolotu, powiedzmy to jasno, wyjątkowego jak człowiek, który go pilotował.
Lotnik Września, później walczył w dywizjonach Polski w Wielkiej Brytanii, osiem zwycięstw powietrznych. Potem powrócił do kraju, represjonowany.
Charakterystyczny pisk radaru wskazuje, że coś metalowego jest w ziemi. Po chwili kopania wszyscy oddychają z ulgą. Są dwa cylindry samolotu P jedenaście.
Ależ niesamowite. Daj go tutaj. Super. O, tutaj mamy zwieńczenie jego wrześniowej historii, z, zdarzeń z trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy wraz z siedmioma kolegami atakował formację Heinkel sto jedenaście tutaj w pobliżu Kłaja. Został zestrzelony i opadał na spadochronie, szczęśliwie jakoś się uratował.
Maszyna, z której wyskoczył król, roztrzaskała się w drobny mak. O sile tego uderzenia niech świadczą powykręcane jak precle lufy pokładowych karabinów maszynowych, które również udało się odnaleźć. W kampanii wrześniowej P jedenaście był podstawowym samolotem myśliwskim w polskim lotnictwie.
On w porównaniu z samolotami niemieckimi był już mocno przestarzały. P jedenaście były od niemieckich samolotów o wiele wolniejsze, słabiej uzbrojone. Pomimo tego polscy piloci radzili sobie zupełnie dobrze, bo zdołali w ciągu niespełna trzech tygodni walk zestrzelić sto trzydzieści samolotów niemieckich.
To jedyny zachowany egzemplarz P jedenaście. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym takich maszyn było około stu pięćdziesięciu. Co ciekawe, na tym jedynym znajdującym się w Muzeum Lotnictwa w Krakowie też mógł latać Wacław Król, o czym świadczą charakterystyczne, oznaczające maszynę zastępcy dowódcy eskadry niebieskie pasy na skrzydłach i kadłubie.